Cześć, cześć. Teraz ułożę bukiet, w którym wykorzystam róże ekwadorskie i mnóstwo materiału zbieranego bio z Kwitnącego Siedliska. Letni i lekki. I zacznę tym razem od chryzantemy, od Santini i znowu od sedum, żeby sobie zrobić bazę, żeby sobie fajnie rozkładać te rośliny, żeby było mi wygodnie. I trzymam sobie tutaj dość wysoko. No i moją najważniejszą różą będą teraz dwie róże. Będzie ta kremowa, waniliowa. Będzie też lwia paszcza cytrynowa, żeby trochę ożywiła bukiet, który będzie pogaszony innymi elementami. Więc tak będę mieszać kwiaty, które mają dość ostre kolory z takimi, które są pogaszone. Nie wiem, czy lubicie wszystkie aminki, wszystkie baldaszki. To jest moja słabość. I króciutki niżej, a długi wysoko, tak żeby sięgał do wody. Więc znowu króciutki nisko, a długi wysoko, żeby nam budował pięknie tutaj przestrzeń. I tak zaczynamy od... Z ciekawostek, które użyję w tym bukiecie, jest tujałka. Tujałka, którą zobaczyłam, jak wspaniale używa Łukasz z Kwiatów i Miód. I też ją spróbowałam hodować na swoim siedlisku. Nasza Amelia przygotowała, zobaczcie, jaki to jest piękny kwiat. Ma taką substancję klejącą w sobie, ale to nie przeszkadza pięknu. Jest boska. No i oczywiście znowu skabioza, bo teraz jest pora skabiozy latem, takim lipcowo-sierpniowym. I ta skabioza mi robi tutaj piękny ruch, też dodaje ruchu. I coś skradło nasze serca. Didiscus. Kolor jest niebiański i lekkość tego baldaszka jest też niebiańska, więc kochamy nad życie. Coś ta róża sobie postanowiła potańczyć. No i dobra, i zaczynamy dookoła różami. I będę je stopniować wyżej, niżej. Czyścić oczywiście. Nie otwieram tych róż, to będzie duży bukiet, żaden tam. I jest ta boska róża.
Już zapomniałam nazwę. Jest to róża, która ma ten środek pięknie widoczny. Jeszcze jakiś czas temu słyszałam, ojej, co to za róża, chyba stara. Teraz już na szczęście się to zmieniło. Już ludzie wiedzą, że to nie jest żadna stara róża. No i trawa. Mogę jeszcze dodać do środka. Układam spiralnie, bo wtedy ładnie mogę zrobić formę. Muszę popatrzeć, żeby nie zgubić. Mam róży środkowej. Bukiet będzie luźny, swobodny, tak żeby każdy kwiat miał swoją przestrzeń. No jeden kolec tutaj właśnie akurat Moniczko nie doczyściłaś. Oj, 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 Moniczko, tak. I prosa. Trzeba sobie oczyścić, żeby się nie pokaleczyć. O, ciach. Dobra. Ta pójdzie tutaj. Muszę sobie teraz popatrzeć delikatnie. Pewnie ginę Wam z wizji, ale trudno, widzicie wtedy moją rękę, ale może widzicie cały czas bukiet. Jesteśmy w pracowni. W takim kątku przy oknie, żeby było jasno, żebyście widzieli. Tak sobie przetnę, że będę miała dwie dobre długości tego aminka. Kocham baldaszki, one są takim letnim, pięknym kwiatem. No i ten didiscus, który jest hipnotyczny, hipnotyzujący. Tu go damy dwa, tu go damy. Cały czas obracam bukiet, kręcę nim, daję róże i wyżej, i niżej, i dodaję dodatki, i dodatki. W sumie wszystko to są przepiękne kwiaty, żadne tam dodatki. One razem komponują piękny bukiet, a nie osobno. Jedno podkreśla piękno drugiego. Oczywiście róża jest królową, to jakby wiemy, zgadzam, ja się zgadzam, wy nie wiem, może się zgadzacie, może nie. Dla mnie jest. Dla mnie jest róża królową, ale żadna królowa nie żyje sama. No, chyba że królowa lodu. Ale róża taką królową lodu nie jest. Środek mi ucieka. Polecimy tam z różą.
O, tak. Muszę teraz złapać, tak. I trochę mocniejszych kolorów. I tu będzie właśnie tujałka i jeszcze będzie rudbekia. Te mocniejsze kolory dodają głębi. Bukiet jest jasny, ale z pazurem. O, a tu jakiś żuczek. O, już wiem, pewnie ten wspaniały, jak on się nazywa? Opuchlak. Pojadł mi. Co to mogło być innego? Nie wiem, musimy posprawdzać. No to są biokwiaty, to one tak mają. Czasem kropeczkę, czasem coś. O, jest. Dobra. I mam jeszcze taką ciemną, cudną, czekoladową rudbekię. Ją tu dodam. Też taką, chcę, żeby też była taka trochę dyndająca. Żeby też była w ruchu. Ona też taka jest. I to jest dla mnie wartość, a nie przeszkoda. Ale to trzeba tak lubić. Wiem, że nasza klientka kocha bukiety naturalistyczne, ogrodowe, lekkie i takie docenia. No to tu róża pójdzie. To tak będzie. Bo jakby takich nie lubiła, no to byśmy jej takiego nie szykowali. Trochę jeszcze tej żółtej lwiej paszczy, ale już na zmianę z prosem, żeby uzupełniać trawą. Ciach. Fajne. Ta się tu będzie chowała i pokazywała. I będzie trawa jasna, czyli to proso, który też jest prosem z siedliska. I to ciemne, i to jasne, i to ciemne. No, dziewczyny, chłopaki, teraz trochę przykręcę, żeby mi się nie odchylały. Popatrzę, gdzie dać żółty akcent, bo on jest silny i tu.
Dość żarwiasty, ale pogaszony brązami. Będzie git. Dobra. Jeszcze takie proso. Dodamy tak. Bukiet oczywiście układam ze wszystkich stron. Ciach. Ze wszystkich, ze wszystkich. O! Mamy to. Pięknie. Lato. Widzę to lato. Czuję, pachnie też. I jest to, co jest wielką wartością takich naturalistycznych bukietów, on jest w ruchu. On jest w ruchu i ten ruch, a nie tak nie statyczny, tylko dynamiczny. Zwiążemy, zapakujemy w biały pergamin. Jak podejrzycie mój profil, to je gdzieś zobaczycie te bukiety. Zwiążemy mocno. Odkładam bukiet lekko na brzegu stoła, tak żeby kwiaty się nie gniotły. I zawiązuję tutaj, bo taki bukiet by mi się zgniótł, mógłby się zgnieść, ale zawiązuję tu ciasno. Czasem przekładam tym słynnym moim węzłem chirurgicznym, czyli raz, dwa, trzy razy przez to samo oczko i ono się nie luzuje. Ścinam krótko, bo dowiążę za chwilę na papierze, na pergaminie dowiążę. I teraz podcinam najpierw mniej więcej na długość, którą chcę. Używam japońskich nożyc Sakagen do kwiatów, więc to jest w ogóle super sprawa. Teraz zbiorę łodygi razem, wyrównam. Łodygi nie mają być za długie ani za krótkie. Mniej więcej połowa kopuły to jest tak ok, żeby utrzymać równowagę fizyczną. I teraz poprzycinam je po skosie ładnie, żeby trochę lepiej piły. Mogę to jeszcze zrobić nożem. Nie wiem, gdzie położyłam nóż, to nie zrobię. Tu jest na pewno czyściutko. Od miejsca wiązania jest czysto. Prawie wszystkie kwiaty sięgają do końca, więc tak czy inaczej woda w wazonie powinna być wyżej. To nasi klienci wiedzą. No i proszę, jaki piękny. Myślę, że ta strona... Jest bukiet dookoła, ale zawsze któraś strona jest lepsza. U nas nigdy nie ma symetrii. Fajny, lekki, piękny bukiet, pełen zapachu, pełen lata i pełen też dobrych uczuć przekazywanych od kogoś, kto go zamówił. Życzę Wam pięknego dnia i pięknych bukietów.